Wyobraź sobie, że za kilka tygodni dopisujesz w C V: opracowałem strategię wzrostu dla spółki z przychodami parunastu milionów złotych. I nagle to nie Ty wysyłasz follow-up, tylko rekruterzy pytają, jak to zrobiłeś. Brzmi ciekawie? Zostań ze mną dwie minuty, a ja pokażę Ci, jak taki scenariusz może stać się bardzo prawdopodobny. Jesteś na trzecim, czwartym bądź piątym roku studiów związanych z biznesem lub finansami. Studiujesz w Krakowie, Warszawie, Katowicach albo innym mieście? To okazja właśnie dla Ciebie. Pracodawcy zatrzymują się przy C V, które pokazuje udział przy projektach firm z sześcio- czy ośmiocyfrowymi przychodami. Takie doświadczenie mówi, umiem liczyć pod presją i rozumiem prawdziwy rynek. Papierowe case'y z zajęć rachunkowości tego nie dają. trzeciego czerwca w Krakowie startuje Consulting Academy. Zero bezwartościowych slajdów, masz surowe dane, tykający zegar i mentora praktyka obok, który od razu pokazuje, co działa, a co nie. Po finale dostajesz certyfikat i potencjalnie bezpośrednie kontakty do menadżerów, którzy rekrutują. W zeszłym roku wielu uczestników usłyszało: wpadnij na rozmowę, dosłownie kilka tygodni po wydarzeniu. Ty też możesz mieć na to duże szanse. Wstęp kosztuje zero złotych, my usprawiedliwiamy zajęcia, a w przerwie czeka pizza i ciastko. Jednak jest jedno ale, mamy tylko sto dwadzieścia miejsc. Decyduje jakość formularza, a nie sam czas zgłoszenia. A listę zamykamy bez ostrzeżenia, gdy komplet najlepszych kandydatów jest gotowy. Jeśli cenisz bezpieczną rutynę bardziej niż skok na głęboką wodę, to wydarzenie nie jest dla Ciebie. Uzupełnij formularz pod wideo i pokaż, że masz głód wyzwania. Wypełnienie zajmie Ci około trzydzieści minut. Dlaczego tak długo? Dlatego, że zależy nam na jakości, nie ilości. Consulting Academy to wydarzenie dla tych, którzy chcą od życia coś więcej i nie boją się ciężkiej pracy. Pamiętaj, im szybciej wypełnisz formularz, tym większa szansa, że Twoje zgłoszenie trafi do nas jako pierwsze, zanim miejsca znikną. Przyłóż się do tego, konkurencja będzie na pewno duża. Jeden wtorek, który może dać Ci projekt wart miliony w C V, a także rozmowy, o których inni dopiero marzą. Consulting Academy, trzeciego czerwca, Kraków. Do zobaczenia, vamos!